Cześć! Dzisiaj film z serii Przezorny zawsze ubezpieczony, czyli co warto wozić ze sobą w trasie motocyklowej. Oczywiście tak na wszelki wypadek. Dzisiaj wypadek. Dzisiaj mamy zestaw naprawczy do linki gazu i sprzęgła. Zestaw jest zamknięty w metalowej puszce, która nie zabiera nam dużo miejsca i ułatwia transportowanie. W środku znajdziemy dwie linki o długości metr sześćdziesiąt każda. Linki są zakończone nyplami. W zestawie znajdują się również dodatkowe końcówki. Jest ich aż dziewięć. Zestaw jest bardzo uniwersalny. Linki są o przekroju półtora milimetra i jeden przecinek jeden milimetra. Myślę, że warto wozić ze sobą taki zestaw. Nie jest taki specjalnie duży koszt, a w razie gdyby w trasie szczeliła nam linka, okaże się to jako pomoc nieoceniona. Dziękuję, trzymajcie się, cześć.